Cześć, mam na imię Wojtek i czytam bajki w bajkowym podcaście. Zapraszam do wysłuchania wszystkich bajek i wierszy, jakie dla Was przygotowałem. Jeśli podobają Ci się te bajki, to koniecznie posłuchaj, co powiem Ci na samym końcu. A teraz miłego słuchania. Dzisiaj mam dla Ciebie wierszyk pod tytułem Powierzchowność Jeża. Autorem wiersza jest Agnieszka Borowiecka, a wiersz znajduje się na portalu bajkownia.org. Powierzchowność jeża Każdy wie, że zwykły jeż to dość niebezpieczny zwierz, bo na grzbiecie zamiast pierza, futra, sierści czy pancerza, każdy jeż, to mógłbym przysiąc, kolców ma przynajmniej z tysiąc. Stąd też niesie się nowina, wiedzą o tym nawet w Chinach, że z jeżem nie ma żartów. Nie dobijesz z jeżem targu. Lepiej w porę zejść mu z drogi, bo jak mówią, jeż jest srogi. Czy to prawda? Któż to wie? Może tak, a może nie. Jesz jak jesz, ma kolce, owszem, lecz być może jest pechowcem. Groźny wygląd o czymś świadczy, lecz mu z oczu dobrze patrzy. Znałem wszak jednego jeża, który z żalem mi się zwierzał, że go boli taka sława, zła opinia i obawa, bo choć groźny jest z pozoru, to nie zrobi nic nikomu. Ale tak już zwykle bywa, że zła sława zbiera żniwa. I choć jesz potulny, miły, zwierz zupełnie nieszkodliwy, to my zamiast dojść do sedna, widzimy kolce jednak. Morał z tego sklećmy zatem: jak jesz jeżem, a świat światem. Nie daj zwieść się podłej sławie, złej opinii i obawie, i nie rzucaj czczych osądów, znając kogoś od z wyglądu. Koniec. Dziękuję za poświęcony czas. Jeśli podobają Ci się te bajki, to podziel się nimi ze znajomymi. Polub profil bajkowego podcastu na Facebooku i Instagramie. Zapraszam też na stronę bajkowypodcast.pl. Będzie mi także niezmiernie miło, jeśli pomożesz w tworzeniu i rozwoju tego podcastu. Wystarczy, że wejdziesz na stronę patronite.pl, łamane przez RODK i wybierzesz dogodny dla siebie próg wsparcia. Pamiętaj, nawet 5 zł będzie świadczyło o Twoim dużym zaangażowaniu. Bardzo za to dziękuję i zapraszam do słuchania innych bajek. Wszystkiego dobrego!